Materiał dowodowy. Podcast kryminalny Mateusza Kapery.
Dzień dobry, Mateusz Kapera. Zapraszam na kolejny odcinek podcastu kryminalnego Radia ZET Materiał dowodowy. Wracamy do sprawy brutalnego zabójstwa Amerykanki Gretchen Pfeffer, do którego doszło w Warszawie przed kilkoma laty. Tydzień temu mogliście odsłuchać pierwszej części reportażu. Ci, którzy jeszcze tego nie zrobili, to zapraszam do nadrobienia zaległości, bo już za chwilę usłyszycie drugą i ostatnią część materiału o tej sprawie. Przypomnę tylko, że w poprzednim odcinku akcja działa się w Polsce, a dziś przeniesiemy się do Stanów Zjednoczonych i biura FBI. Oczywiście wrócimy również do Warszawy, bo to właśnie w Polsce doszło do zabójstwa Gretchen i procesu w tej sprawie. Nie przedłużając już, przypominam, że wszystkie odcinki podcastu dostępne są na kanale Radia ZET w serwisie YouTube i na player radio zet.pl, a także na platformach streamingowych Spotify, Apple Podcast i Google Podcast. Oceniajcie, komentujcie i zgłaszajcie nam sprawy, o których chcielibyście usłyszeć w kolejnych odcinkach. Każda wasza reakcja, komentarz czy udostępnienie odcinka pomagają nam docierać do nowych słuchaczy. A teraz zapraszam na drugą i ostatnią część reportażu o zabójstwie Gretchen Pfeffer.
12 kwietnia 2021 roku. Stany Zjednoczone. Biuro FBI w Seattle. Ten dzień dwójka agentów specjalnych Federalnego Biura Śledczego zapamięta do końca życia. Czeka ich rozmowa z wysokim i szczupłym mężczyzną, który twierdzi, że ma im coś ważnego do powiedzenia. Wcześniej dostali informację, że mężczyzna jest podejrzewany o zabójstwo swojej matki w Polsce. Karl siada na krześle, naprzeciwko agentom. Od początku mówi bardzo dużo. Opowiada o tym, co robił w Miami przed przyjazdem do Seattle, że znajomi zrobili mu kawał, że starał się o pracę w Blue Origin, firmie produkującej rakiety kosmiczne, która należy do Jeffa Bezosa, założyciela Amazona. Agenci delikatnie próbują wypytywać go o jego matkę Gretchen. W końcu mówią mu, że słyszeli od paru osób, że Karl ją skrzywdził. Czy skrzywdziłeś mamę? Pyta jeden z agentów. Tyle razy, że kurwa nie da się tego policzyć. Tak szczerze mówiąc, to przez całe życie nie da się zmierzyć tego, ile razy skrzywdziłem matkę. Emocjonuje się Karl. Agentom FBI nie chodzi jednak o krzywdę emocjonalną. Próbują dalej drążyć. Karl za każdym razem unika odpowiedzi na pytanie, czy zabił matkę. Mówi cały czas o tym, że został przez nią skrzywdzony, że nie zapewniła mu stabilności w życiu. Gdy agenci coraz bardziej naciskają na niego, zmienia temat. Krytykuje wygląd budynku FBI. Chce, żeby w rozmowie uczestniczyła jego siostra przyrodnia Michelle. Gdyby Michelle tu była, jak byś wytłumaczył, co się stało z twoją mamą? Pyta agentka FBI. Mama jest zamrożona w czasie, tak to bym wyjaśnił, odpowiada Karl, po czym dodaje. Wygląda na to, że cały świat jest zamrożony w czasie. W strachu przed Karlem Pfefferem. Tak, jak Karl Pfeffer wydaje się być Zamrożony w czasie, a cały popieprzony świat nie chce mieć z tym nic wspólnego. Nie wiem, dla mnie świat wydaje się dziwny. Mija druga godzina rozmowy, a Karl wciąż nie wyjawił, co stało się z jego matką. Agenci tracą cierpliwość. W końcu postanawiają zakończyć spotkanie. Karl zabiera swoje rzeczy i wychodzi. Następnego dnia ponownie pojawia się w biurze FBI. Agenci zastrzegają, że jeżeli znowu chce z nimi porozmawiać, to musi od razu powiedzieć, co stało się z jego matką. Karl zgadza się. Miałem traumę psychologiczną, więc będę mówił jak najzwięźlej, zapewnia Amerykanin i przechodzi do sedna. Jestem obywatelem Stanów Zjednoczonych. Zabiłem w Polsce obywatelkę Stanów Zjednoczonych. Kogo zabiłeś? Dopytuje agent FBI. Moją matkę, Gretchen Pfeffer. Jestem również obywatelem Szwajcarii. Zabiłem moją matkę, również obywatelkę Szwajcarii. W Polsce. Jestem również obywatelem Polski i zabiłem moją matkę, obywatelkę Polski. W Polsce. Nie mam pojęcia, kurwa, co mam robić. Od 1,5 roku uciekam po całym świecie, nie wiedząc, co mam robić. Śledczym udaje się wyciągnąć z Karla najważniejszą informację. To jednak za mało. Karl musi opisać dokładnie, jak zabił matkę oraz gdzie zostawił jej ciało. Amerykanin sugeruje agentom, żeby odnaleźli jego zaginione rzeczy. W 17-calowym srebrnym laptopie i białym telefonie ze skórzanym etui w piramidy ma znajdować się szczegółowy zapis zbrodni. Karl zapewnia agentów, że popełnił morderstwo doskonałe. Nie ma w ogóle żadnych dowodów na nic, jakichkolwiek. Wyczyściłem to wszystko. Kurwa, tak perfekcyjnie, że nie znajdziecie jej nigdy, nawet za milion lat, bo ja kurwa nie chcę jej znaleźć, nawet za milion lat. Wścieka się Karl. Agenci naciskają na mężczyznę, żeby dokładnie opisał przebieg zabójstwa. Wyczyścić. To jest krótka odpowiedź. Wyczyścić. To znaczy nie chcieć już, żeby ktoś tu był. Nie chcieć już nigdy toczyć z kimś wojny. Ostatecznie bierzesz te zwłoki do prysznica i na koniec po jakichś 6 dniach, tak jak leżały i ta krew oziębła, już nie ma. No wiecie. Potem idziesz do sklepu z narzędziami, kupujesz tradycyjną piłę, nie siekierę. Siekiera to za dużo roboty. Ludzie są ciężcy i nieporęczni w przenoszeniu. Ludzie są tak kurwa nieporęczni w przenoszeniu i przysięgam. Bierzesz osobę i tniesz ją na 6 kawałków. Nogi, ręce, tors i głowa. Oczywiście nogi idą do jednej torby, ręce idą do następnej torby, głowa i tors idą do osobnych worków, pojemników, coś w tym rodzaju. Opisuje Karl, tak jakby podawał przepis kuchenny, a przecież chodzi o brutalne zabójstwo swojej matki. No więc pakowałem mamę, jej 6 kawałków przez około jeden dzień. To był bardzo trudny proces do przejścia. Było dużo płaczu, krwi, gniewnych krzyków i frustracji, wspomina Karl. Po wszystkim Amerykanin zastanawiał się, co zrobić ze szczątkami swojej ofiary.
Jeden z pomysłów podsunął mu kolega z Anglii, którego poznał przez internet. Po prostu znajdź jakąś rzekę. Idź w środku nocy tam, gdzie nie ma dużo ludzi i wrzuć to po prostu w ciągu 1 lub 2 dni. Relacjonuje rzekome słowa swojego znajomego, po czym dodaje. I dokładnie tak się stało z moją mamą. Mam jest na dnie rzeki w centralnej Polsce. A teraz, jeśli chcecie dokładnej lokalizacji, to nie będę się już dalej upokarzał, rozmawiając z policją. Chyba że weźmiecie mnie do Polski i razem możemy wyciągnąć mamę z rzeki. W innym wypadku mama zostanie na dnie rzeki przez Bóg wie jak długo, aż ktoś mi załatwi laboratorium kriogeniczne. Kończy zagadkowo Karl. Wierzy, że jest w stanie przywrócić Gretchen do życia. Po to potrzebne jest mu laboratorium kriogeniczne. Jego wypowiedzi są bardzo chaotyczne. Porusza wiele kwestii, które nie mają ze sobą logicznego powiązania. Przesłuchanie trwa bardzo długo i jest sporym wyzwaniem dla śledczych. Agenci FBI mają już praktycznie wszystkie informacje, których potrzebowali od Karla. Amerykanin wciąż jednak nie powiedział, co było przyczyną zgonu matki. Chodzi o przyczynę śmierci? Dopytuje Karl. Agenci kiwają głowami. Przyczyna śmierci to uduszenie, odpowiada. Karl wszedł do sypialni Gretchen, gdy spała. Przycisnął poduszkę do jej twarzy, ale po chwili kobieta się obudziła. Mama mówiła do mnie, płakała i krzyczała, żeby ratować życie. Ja, kurwa, płakałem i krzyczałem, bo nie wiedziałem, kurwa, co robić. Oczywiście nie było to bardzo głośno, bo jak zapytacie sąsiadów, to nie słyszeli z tego nic, relacjonuje Karl. Gretchen walczyła o życie przez 14 minut. Błagała o litość. Jej syn był jednak bezwzględny. Agenci zastanawiają się, co przekonało Karla do popełnienia tak straszliwej zbrodni. Wiedzą już, że mężczyzna znienawidził matkę za zniszczone dzieciństwo oraz brak poczucia bezpieczeństwa i zrozumienia. Co było jednak tym ostatecznym bodźcem, który pchnął Karla do tak straszliwej zbrodni? Przeczytałem SMS-y mamy do sąsiadki, w których pisała okropne rzeczy o mojej dziewczynie i to było dla mnie nie do przyjęcia, wyjawia agentom Karl. Z tego względu, że Karl popełnił zbrodnię w Polsce i ma polskie obywatelstwo, amerykańscy śledczy nie mogą go aresztować i postawić zarzutów. Jedynym wyjściem jest umieszczenie mężczyzny w szpitalu psychiatrycznym, bo w rozmowie z agentami przyznaje, że może zrobić krzywdę komuś lub sobie. Jestem tu, ponieważ naprawdę nie chciałbym być zmuszony kogoś zabić w Seattle. Jestem tu, bo bardzo nie chciałbym przez to przechodzić, przez to chore myślenie, jak nie umrzeć w Seattle, wyznaje Karl.
Agenci FBI kierują go na przymusowe leczenie do szpitala psychiatrycznego. Mężczyzna ma życzenie, żeby zawieźć go tam czarnym Cadillaciem Escalade. To charakterystyczny samochód używany przez FBI. Ostatecznie wsiada do karetki, która zawozi go na przymusowe leczenie. FBI zyskuje czas na poinformowanie polskich organów ścigania o tym, że Karl Pfeffer przyznał się do zabójstwa Gretchen i opisał przebieg zbrodni oraz miejsce wyrzucenia szczątków ofiary. Po tym jak polska prokuratura zapoznała się ze stenogramami FBI, stawia Karlowi Pfefferowi zarzut zabójstwa swojej matki, Gretchen. Wydaje również nakaz tymczasowego aresztowania Amerykanina, który znajduje się w szpitalu psychiatrycznym na terenie USA. Mężczyzna musi zostać sprowadzony do Polski w ramach ekstradycji. 28 kwietnia polska prokuratura wystawia list gończy za Karlem Pfefferem. Prokurator ma obawy, że mężczyzna będzie ukrywać się w Stanach Zjednoczonych przed polskimi organami ścigania po tym, jak opuści szpital psychiatryczny. Karl spędza na przymusowym leczeniu miesiąc czasu. Nie chciał brać leków, które ostatecznie zostały mu podane siłowo. Po zakończeniu terapii zapada decyzja o ekstradycji Karla Pfeffera. Amerykanin wraz z innym poszukiwanym zostaje przekazany polskim konwojentom 21 maja na lotnisku JFK w Nowym Jorku. Następnego dnia przed południem obaj poszukiwani lądują na Okęciu w Warszawie. Kilka dni później Karl Pfeffer po raz pierwszy zostaje przesłuchany w polskiej prokuraturze. Nie przyznaje się do zabójstwa Gretchen. Twierdzi, że zmarła z powodu infekcji stomatologicznej. Przyznaje jednak, że wrzucił jej ciało do Wisły, które wcześniej pokawałkował w mieszkaniu na warszawskich Bielanach. Zapewnia prokurator, że śledczy nie znajdą żadnych śladów DNA, bo trzykrotnie wyczyścił mieszkanie wybielaczem i innymi środkami czyszczącymi. Karl przyznał się również, że to on podszył się pod matkę w mediach społecznościowych. Podczas przesłuchania rysuje na kartce kod dostępu do swojego telefonu. Na wydrukowanej z internetu mapie zaznacza miejsce porzucenia szczątków Gretchen. Prokurator zarządza przeprowadzenie wizji lokalnej w miejscu, w którym Karl miał wyrzucić poćwiartowane zwłoki Gretchen. 26 maja policjanci jadą z nim do Nowego Dworu Mazowieckiego. Karl stoi na moście Piłsudskiego i wyjaśnia śledczym, w jaki sposób pozbył się ciała matki. Mężczyzna za pierwszym razem wyrzucił obie nogi, następnie za drugim korpus, a za trzecim ręce i głowę. Łącznie 6 paczek. Piszą w raporcie po wizji lokalnej policjanci.
Do dokumentu załączają zdjęcie mostu z dwoma czerwonymi kółkami, które wskazują dokładne miejsca, z których Karl zrzucał paczki. 17 czerwca ma miejsce wizja lokalna w mieszkaniu na warszawskich Bielanach, w którym Karl miał zabić matkę. Amerykanin jednak odwołuje swoje poprzednie wyjaśnienia. Twierdzi, że był pod wpływem środków odurzających i mówił nieprawdę. Teraz zaprzecza, że zabił swoją matkę i wrzucił jej szczątki do Wisły. Podczas śledztwa Karl wyjawia historię swojego życia. Gdy zmarł mu ojciec, miał 6 lat. Niedługo po tym tragicznym wydarzeniu matka miała często zostawiać go z kuzynami czy rodzicami chrzestnymi. Nie poświęcała mu zbyt wiele uwagi. Zaczęła sięgać po alkohol. Nie radziła sobie psychicznie. W młodości miała przebywać w szpitalu psychiatrycznym. Po śmierci ojca przestał chodzić do szkoły podstawowej. Naukę odbywał w trybie domowym. Później trafił do szkoły średniej, ale był w niej jedynie przez 3 miesiące, bo pojawiły się u niego problemy trawienne. To spowodowało, że przywrócono mu nauczanie indywidualne. W 2010 roku przeprowadził się z matką do Szwajcarii. Gretchen utrzymywała rodzinę z renty po mężu. Mimo że Karl nigdy nie skończył żadnej szkoły, to twierdzi, że większość życia studiował na inżynierii rakietowej. Chwilę później zaczyna opowiadać już o karierze artysty, projektanta grafiki czy twórcy stron internetowych. Zapewnia, że dokumenty potwierdzające jego osiągnięcia edukacyjne czy zawodowe są w jego prywatnym archiwum. To wszystko okaże się jednak kłamstwem. Do Polski przyjeżdżał wiele razy w odwiedziny. Zamieszkał w 2016 roku, gdy przeprowadził się z matką do Warszawy. Jest obywatelem Stanów Zjednoczonych, Szwajcarii i Polski. Polska prokuratura prosi amerykańskich śledczych o przesłuchanie przyrodniej siostry Karla, Michelle. Kobieta potwierdza, że Karl nagrał się jej kilkukrotnie na pocztę głosową. W nagraniach przyznał się do zabicia swojej matki. Michelle mówi agentom, że Karl, gdy skończył 18 lat, po raz pierwszy wspomniał jej o chęci pozbawienia życia Gretchen. Przyznaje, że relacja między nim a matką była toksyczna. Michelle w przeszłości wielokrotnie kontaktowała się ze służbami do spraw ochrony dzieci, żeby odebrać Gretchen opiekę nad synem. Według niej kobieta znęcała się psychicznie nad Karlem. Przebierała go za dziewczynkę, odbierała jedzenie, izolowała od rodziny. Nie pozwalała mu chodzić do szkoły, a nawet molestowała go. Karl zostaje poddany obserwacji przez biegłych psychiatrów. Po wywiadzie stwierdzają, że ze względu na złożoność sprawy i zachowanie badanego potrzebna jest obserwacja w warunkach stacjonarnych.
W międzyczasie Karl w areszcie pisze list do rodziny i znajomych. Korespondencję kieruje również do prokurator, która prowadzi śledztwo. W ciągu całego pobytu za kratkami wyśle do niej dziesiątki kilkunastostronicowych listów. Praktycznie wszystkie w języku angielskim. Koszt, jaki poniesie Skarb Państwa za powołanie tłumacza przysięgłego, sięgnie kilku tysięcy złotych. Karl w listach snuje absurdalne opowieści. Daje w nich upust swojej wyobraźni. W jednym z nich prokurator odnajduje jednak coś wartościowego. Karl przyznaje, że kłamał podczas wizji lokalnej w mieszkaniu, gdy odwołał swoje wcześniejsze wyjaśnienia. Prosi o ponowne przeprowadzenie czynności, bo to on zabił swoją matkę. 29 lipca śledczy przeprowadzają ponowną wizję lokalną w mieszkaniu, w którym miało dojść do zbrodni. Karl tym razem pokazuje, jak dusił swoją matkę poduszką oraz w jaki sposób pokawałkował jej ciało. Policjanci przesłuchują jednego z mieszkańców, który rok temu łowił ryby przy moście Piłsudskiego w Nowym Dworze Mazowieckim. W pewnym momencie na haczyk złapał ciężką paczkę owiniętą metalową siatką. Nie udało mu się jej wciągnąć do łódki, więc pozwolił, aby opadła z powrotem na dno. Nie wiadomo, czy w paczce były szczątki Gretchen. 19 sierpnia Karl trafia do szpitala psychiatrycznego w Lubiążu na obserwację. Nie chce współpracować z lekarzami. Neguje fakty i ustalenia śledczych. Często zmienia wersję wydarzeń. Rozmawiając z lekarzem w języku angielskim używa skomplikowanych metafor, co utrudnia komunikację z nim. Szpital zwraca się do prokuratury z wnioskiem o przedłużenie obserwacji i przydzielenie tłumacza. Po 3 tygodniach pobytu Amerykanina w placówce lekarze nie są w stanie wydać rzetelnej opinii na temat jego stanu zdrowia psychicznego. Obserwacja zostaje przedłużona do 13 października. 26 września 2021 roku Karl ucieka ze szpitala psychiatrycznego w Lubiążu. Wyrywa kratę w oknie w łazience i niezauważony zeskakuje na ziemię. Niedługo później zostaje namierzony obok kościoła w odległości około 500 metrów od szpitala. Na widok policjantów zaczyna uciekać, ale zostaje złapany. Pod koniec roku do prokuratury dociera opinia sądowo-psychiatryczna ze szpitala w Lubiążu. Biegli stwierdzają, że Karl nie cierpi na chorobę psychiczną. Jest uzależniony od alkoholu i licznych substancji psychoaktywnych. Lekarze rozpoznają u Amerykanina zaburzenia osobowości. Ma chwiejną osobowość emocjonalną, typ borderline. Charakteryzuje go postawa narcystyczna. Biegli uważają, że w chwili popełnienia zbrodni wiedział, co robi, ale miał znacznie ograniczoną zdolność do pokierowania swoim postępowaniem.
Karl siedzi już w areszcie 7. miesiąc. Wciąż pisze listy do prokurator, która prowadzi śledztwo. Zmienia jednak ton, w jakim zwraca się do niej. Początkowo korespondencję zaczynał od słów „Droga pani Maju”. Po kolejnych miesiącach w izolacji Karl traci optymizm i cierpliwość. Szanowna pani inkwizytor, nie podobają mi się nasze przeciągające się gierki. Już 7 miesięcy siedzę w pani areszcie, 7 bardzo długich, męczących i frustrujących miesięcy w męczarni psychicznej. Myślałem, że jak przyznam się do winy, to uspokoję moją frustrację i rozwiążę życiowy kryzys. A później razem z Ilajdą błyskawicznie zdobędę międzynarodową sławę. Pisze Karl do prokurator Mai Kasperkiewicz-Radke. Podczas składania wyjaśnień Karl mówi śledczym, że w czasie ćwiartowania zwłok matki połączył się przez wideorozmowę ze swoim internetowym kolegą Adamem. Pokazał mu ciało matki i pytał go o sposoby pozbycia się zwłok. W końcu skierował kamerę telefonu na odciętą kończynę Gretchen. Wówczas Adam miał zrobić zrzut ekranu. Śledczy ustalają, że mężczyzna jest Anglikiem. Proszą o pomoc prawną kolegów z Wysp Brytyjskich, aby go przesłuchać. Zrzut z ekranu, który wykonał Adam, byłby niezbitym dowodem na to, że Karl zabił swoją matkę. Wkrótce brytyjscy policjanci odnajdują internetowego kolegę Karla. Mężczyźni poznali się w 2011 roku, grając przez internet w grę wideo. Dużo ze sobą rozmawiali, mimo że nigdy nie poznali się na żywo, łączyła ich przyjacielska więź. Adam potwierdza dotychczasowe ustalenia dotyczące trudnej relacji Karla z matką i jego problemów emocjonalnych. Zaprzecza jednak, że ma jakiekolwiek zdjęcia dokumentujące zbrodnię, jaką dokonać miał Karl. Nie ma również żadnych dowodów, aby twierdzić, że to on za nią stoi. Biuro FBI zgłasza polskiej policji chęć pomocy przy przeszukiwaniach rzeki, do której Karl miał wrzucić rozkawałkowane zwłoki matki. Wsparcia ma udzielić zespół podwodnych poszukiwań materiału dowodowego FBI. Amerykanie wraz z Polakami jadą nad Wisłę w okolicach mostu Piłsudskiego w Nowym Dworze Mazowieckim. Podczas badania koryta rzeki jeden z agentów dostrzega w wodzie kość. Śledczy zabezpieczają ją i przewożą do zakładu medycyny sądowej. W kolejnych dniach specjalistyczne jednostki kontynuują penetrację rzeki. Skanują dno, używając specjalistycznego sonaru. Następnie do wody wchodzą płetwonurkowie. Po kilku dniach poszukiwań policjanci nie odnajdują jednak ciała Gretchen Pfeffer. Śledczy nie mają dobrej serii. Podwodna akcja poszukiwawcza nie daje efektów w postaci odnalezienia szczątków Gretchen. To jednak nie jedyna porażka prokuratury.
Z Zakładu Medycyny Sądowej dociera opinia dotycząca odnalezionej w Wiśle kości. Okazuje się, że jest to kość zwierzęca. Minęło już 2,5 roku, odkąd zaginęła Gretchen Pfeffer. Jedynym dowodem na to, że została zamordowana, wciąż są wyjaśnienia jej domniemanego zabójcy. 27 października 2022 roku prokuratura podejmuje zaskakującą decyzję o zamknięciu śledztwa. Śledczy uznają, że zgromadzony materiał dowodowy jest wystarczający, aby podjąć merytoryczną decyzję w sprawie zabójstwa Gretchen Pfeffer. Tego samego dnia prokurator Maja Kasperkiewicz-Radke z prokuratury rejonowej Warszawa-Żoliborz oskarża Karla Pfeffera o to, że w nocy z 31 marca na 1 kwietnia 2020 roku w mieszkaniu na warszawskich Bielanach, działając w zamiarze bezpośrednim, zabił swoją matkę Gretchen. Karl, dokonując tej okrutnej zbrodni, miał znacznie ograniczoną zdolność pokierowania swoim postępowaniem. Amerykanin zostaje oskarżony nie tylko o zabójstwo, ale także o kradzież przynajmniej 2,5 tysiąca złotych z rachunków bankowych Gretchen. Prokuratura wysyła akt oskarżenia do Sądu Okręgowego w Warszawie. Materiał dowodowy opiera się głównie na wyjaśnieniach oskarżonego. Mimo że formalnie nie przyznał się do zabicia swojej matki, to z jego zeznań jednoznacznie wynika, że popełnił zbrodnię. Największym problemem prokuratury jest jednak brak ujawnienia zwłok ofiary. Śledczy nie dysponują również wynikami badań genetycznych, które byłyby niekorzystne dla oskarżonego. W mieszkaniu na Bielanach ujawniono krew w łazience, która jest mieszaniną pochodzącą od przynajmniej 3 lub 4 osób. Nie udało się ich jednak zidentyfikować. Śledczy zabezpieczyli również poduszkę, którą Karl miał udusić matkę. Ujawnili na niej ślady DNA osoby spokrewnionej z Karlem, a więc najprawdopodobniej Gretchen. Kobieta używała jednak poduszki na co dzień, więc te ślady nie mogą być niezbitym dowodem na zabójstwo. To wszystko oznacza, że proces przeciwko Karlowi Pfefferowi będzie poszlakowy. Proces rusza 28 grudnia 2022 roku w Sądzie Okręgowym w Warszawie. Karl urządza show. Pozuje do kamer telewizyjnych i aparatów fotograficznych. Zgadza się na opublikowanie wizerunku i danych osobowych. Jego zachowanie na sali sądowej szokuje. Na rozprawach składa propozycję sądowi. Uznaje, że proces przeciwko niemu to negocjacje. Często zabiera głos bez zgody sędziego. Twierdzi, że jego matka żyje i udała się w zagraniczną podróż.
11 lipca 2023 roku zapada wyrok. Sąd uznaje Karla Pfeffera winnym zabójstwa Gretchen i skazuje go na 25 lat pozbawienia wolności. Sędzia Agnieszka Domańska nie ma wątpliwości, że mężczyzna zabił swoją matkę i pokawałkował jej zwłoki. Ciała Gretchen Pfeffer wciąż nie odnaleziono. Nie ma żadnych dowodów na to, że kobieta wciąż żyje. Od 31 marca 2020 roku nie nawiązała kontaktu ze znajomymi i rodziną, mimo że zawsze była bardzo aktywna społecznie. Nie zostawiła żadnego śladu, ani fizycznego, ani cyfrowego. Jej śmierć jest niepodważalna. Pozostaje pytanie, czy okoliczności tragicznej śmierci Gretchen są prawdziwe, czy są jedynie wymysłem wyobraźni Karla Pfeffera.
Materiał dowodowy. Podcast kryminalny Mateusza Kapery.
Sąd Okręgowy w Warszawie uznał, że Karl Pfeffer jest winny zabójstwa matki i skazał go na 25 lat więzienia. Wyrok jest jednak nieprawomocny. Do sądu apelacyjnego w Warszawie wpłynęły apelacje. Prokuratura i pełnomocnik oskarżyciela posiłkowego nie zgadzają się z wyrokiem i domagają się dożywocia dla Karla Pfeffera. Z kolei jego obrońca chce uniewinnienia. To była ostatnia część reportażu o sprawie zabójstwa Gretchen Pfeffer. Jeśli słuchasz naszego podcastu po raz pierwszy, to zapraszam Cię do wysłuchania poprzednich materiałów, które dostępne są na YouTube, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, a także na player radiozet.pl. Ja się nazywam Mateusz Kapera, a to był podcast kryminalny Radia ZET Materiał Dowodowy. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Materiał dowodowy. Wszystkie odcinki naszego podcastu kryminalnego znajdziesz na player radiozet.pl i na najważniejszych platformach streamingowych.